W dzisiejszym odcinku będzie trochę o poruszaniu się na Zanzibarze i o tym, dlaczego samochód jest najlepszym środkiem do poruszania się na Zanzibarze, jeżeli chcecie go zwiedzać na własną rękę. Będzie o policji na Zanzibarze, ponieważ policja na Zanzibarze to swojego rodzaju taki ewenement i taka wisienka na torcie. Ja nazywam się Michał Wilk i witam Was na kanale Evil Wolf Media. Zapraszam na trzeciego vloga z zanzibarskiej przygody. Dlaczego warto wynająć samochód na Zanzibarze? Przede wszystkim dlatego, że samochód daje nam dużą niezależność. Sami decydujemy tak naprawdę, gdzie chcemy jechać, nie jesteśmy uzależnieni od masowego środku transportu, chociaż akurat na wyspie masowy środek transportu jest stosunkowo specyficzny, ale o tym będzie za chwilkę. Samochód daje nam wolność, możemy jechać tak naprawdę wszędzie, gdzie chcemy. Jest to naprawdę świetne rozwiązanie i warto jest zdecydowanie wypożyczyć samochód na Zanzibarze. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na wiele, wiele aspektów, a o wszystkim tym dowiecie się właśnie z kolejnych podpunktów. Drogi na Zanzibarze dzielą się na takie bardzo dobre, takie średnie i takie terenowe. W tym momencie znajdujemy się na początku drogi terenowej. Ona oczywiście jest bardzo fajna i bardzo sympatyczna, ale potem zamieni się w trochę mniej sympatyczną i mniej fajną, ale zaraz tam dojedziemy. W tym momencie ta droga to jest bardzo dobra droga terenowa, po której można jechać osobóweczką bez najmniejszego problemu. No ale potem gdzieś tam będzie troszkę już bardziej trzęsło i będzie bardziej wyboiście i bardziej gdzieś będzie tak, że będzie telepało i w ogóle. No, tyle o drogach. Taki krótki podział tych dróg występuje tu na Zanzibarze. Samochód. Samochód, jaki możecie wypożyczyć w większości wypadków, jest to samochód terenowy klasy aut takich jak na przykład Suzuki Escudo, które posiadamy. Może ono być starsze lub nie starsze, lub takie w lepszym stanie. Suzuki Escudo i Toyota RAV tutaj rządzą w autach wypożyczalni dla Muzungu, czyli dla białasów, czyli dla nas, bo tak, w automacie. Oczywiście samochód jest w automacie, tutaj jest automat. Mamy D jak do przodu, R jak rakieta, P jak postój, więc spokojnie się odnajdziemy w tym tutaj samochodzie właśnie, jeżeli chodzi o jazdę. Inne środki transportu, jakie możecie wypożyczyć na wyspie, to na przykład motor i skuter. Ale dlaczego auto jest naszym zdaniem najlepszym środkiem transportu? No, ze względu na to, że tutaj na wyspie jednak do pokonania mamy spore odległości. Drogi w większości wypadków nie są najlepsze. Na niektórych drogach też panuje bardzo duży ruch, a kierowcy na Zanzibarze tutaj lokalnie jeżdżą jak chcą, często zajeżdżają, wymuszają pierwszeństwo.
No, więc lepiej zdecydowanie być w samochodzie niż na motorze. No i najważniejsza rzecz, no to temperatura. Jazda na skuterze w takim skwarze tutaj ponad 30 stopni przez dłuższy czas, no do przyjemnych nie należy. Jeżeli chcecie skorzystać z bardziej hardkorowych środków transportu, no to na wyspie też jest rozbudowany ich system transportu, nazywa się to Dala Dala. Są to bardziej przypominające autobus lub też bardziej przypominające <laughs> takiego małego żuka środki transportu, do którego na pakę wskakują ludzie i tak sobie beztrosko jadą przez wyspę, wystając poza tą Dala Dalę, trzymając się byle czego. W ten sposób też można podróżować i to naprawdę można podróżować za bardzo małe pieniążki, no ale tutaj już, że tak powiem, do odważnych świat należy. Jak ktoś chce, to można śmiało próbować takiego transportu. Ruch jest lewostronny, tak. Ruch na Zanzibarze odbywa się po lewej stronie, więc tutaj też musicie się odnaleźć. Natomiast no tak naprawdę dzień wystarczy, żeby się odnaleźć w tym ruchu lewostronnym bez problemu. Zastanawiam się, czy skręciliśmy dobrą ścieżkę.
Źle pojechaliśmy.
No, źle pojechaliśmy.
Czasem tak bywa.
Czasem tak bywa, że się źle pojedzie. Jeżeli chcecie się poruszać po wyspie, musicie mieć na to specjalne pozwolenie od lokalnych władz, od policji. No i takie pozwolenie tak naprawdę załatwia Wam osoba, która wynajmuje Wam samochód i w tym celu potrzebne jest Wasze tutaj krajowe prawo jazdy. Kiedyś, jeszcze kilka lat temu, było potrzebne międzynarodowe prawo jazdy, natomiast teraz nasze europejskie, polskie prawo jazdy w zupełności wystarcza, żeby jeździć swobodnie na Zanzibarze. Natomiast bardzo ważna rzecz, zawsze przy wypożyczeniu samochodu musicie zapytać się gościa, który Wam pożycza, o to, że no, musi Wam też wyrobić odpowiednią licencję. Wiąże się to z tym, że musicie im wysłać na przykład skan prawo jazdy lub też oni sobie zrobią zdjęcie tego prawo jazdy. No i potem oni udają się na komisariat i wyrabiają stosowny dokument. No, bez tego dokumentu nawet nie ma co marzyć o wsiadaniu do samochodu. I pozwolenie na jazdę oczywiście nie jest za darmo, trzeba zapłacić między 10 a 15 dolarów, w zależności jak Was za to szarżują albo jak sobie wynegocjujecie, jak to ze wszystkim bywa. Wypożyczenie samochodu to jest koszt rzędu 25-30 dolarów za samochody typu Suzuki Escudo, Toyota RAV4. To jest tego typu przedział pieniążków 25-30. Jeżeli wypożyczacie samochód na dużo dłuższy okres, tak jak na przykład my wypożyczaliśmy teraz na 60 parę dni auto, no to można wynegocjować zdecydowanie taniej, także tutaj ile sobie wynegocjujecie, tyle macie, ale pamiętajcie, że no wiadomo, im dłuższy okres wypożyczenia, tym ta cena będzie lepsza. Jak się jeździ na Zanzibarze? Jeżeli chodzi o przepisy ruchu drogowego, no to pamiętajcie, że na Zanzibarze w terenie zabudowanym możemy jechać 40 na godzinę. Natomiast poza terenem zabudowanym maksymalna prędkość dozwolona to jest 60 km na godzinę i warto jest tego przestrzegać, ale więcej o tym będzie w kolejnych podpunktach. Jeżeli chodzi jeszcze o samą jazdę, no to na Zanzibarze drogi nie są w najlepszym stanie. Jest kilka dróg takich jakby świeżo zrobionych, które są piękne, szerokie, wyasfaltowane, równiutkie, oznakowane. Natomiast no, to jest jakby zdecydowana mniejszość. Większość dróg jest no, tak naprawdę kiepskiej jakości. Jest bardzo dużo różnego rodzaju progów zwalniających w różnych miejscach, nawet takich progów zwalniających tworzonych przez no, lokalną ludność danej wioski, usypują sobie dany próg, więc Dzień wcześniej nie było, następnego dnia już jest, także tak naprawdę w tym terenie zabudowanym jazda 40 na godzinę jest jak najbardziej uzasadniona. Jeżeli chodzi też jeszcze o jakiś ruch tutaj na Zanzibarze, no to miejscami ten ruch i natężenie ruchu jest naprawdę spore na takich drogach, które prowadzą przez wyspę. W szczególności musicie uważać na ciężarówki, które tak naprawdę no, jadą sobie środkiem drogi i w ogóle na Was nie zważają i bardzo często spychają tak naprawdę na pobocze i to jest jakby nagminne tutaj z ich strony. Wyprzedzają się jak chcą, no w większości wypadków jeżdżą jak chcą, także naprawdę oczy trzeba mieć dookoła głowy, jeżeli właśnie chodzi o jazdę, ale nie straszę, nie jest aż tak źle, da się do wszystkiego przyzwyczaić. Tak naprawdę trzeba być czujnym i trzeba po prostu no, uważać na drodze na innych uczestników ruchu drogowego. No to tak, to jest bardzo dobra droga terenowa, tak jak wspominałem, można nawet na niej swobodnie przyspieszyć naszym Escudo, ale nie będziemy tego robić, bo no, Escudo już ma trochę, boję się, że na przykład zostawimy którąś oś za nami. Może tak się wydarzyć, <laughs> więc wolę jechać powolutku. Nocna jazda na Zanzibarze. Wioskowe życie dopiero rozkwita po zmierzchu i dzieje się naprawdę dużo, więc przejeżdżając przez wioskę, no ludzie są tak naprawdę wszędzie. Nagle jest tysiące rowerzystów, którzy jadą na rowerach, który nawet nigdy nie widział i nie wie, co to jest odblask, więc są totalnie niewidoczni. Wszystkie samochody nadjeżdżające z przeciwka jadą na długich światłach, więc tak naprawdę jazda wieczorna jest ciężka, jest naprawdę męcząca i jest ciężka i warto jest jeździć zdecydowanie powoli, wtedy nawet, nie wiem, przez wioskę jadę z prędkością 20-30 maksymalnie na godzinę i ma się oczy naprawdę dookoła głowy. Mieliśmy ostatnio taką sytuację razem z Olą, że wracając z parze do nas, do Kiłęgły, no dobrze, że jechałem w granicach 30 na godzinę, bo po prostu znienacka z krzaków wyskoczyła wielka krowa i zatrzymaliśmy się naprawdę na żyletki i trzeba mieć naprawdę oczy dookoła głowy, więc o tym pamiętajcie, żeby wieczorami naprawdę uzbroić się w podwójną czujność na drogach zanzibarskich. No popatrz, no tu jest zamknięte i tu też jest zamknięte.
Nie jest zamknięte. Oszukał. Oszukał. Wydygał.
Zesrał, kurwa. Podjął zdroworozsądkową decyzję o tym, że nie jedzie na tą stronę. Ostatni podpunkt, taka wisienka na torcie, to policja na Zanzibarze. I policja na Zanzibarze to jest dobry temat i to są dobre gagatki tak naprawdę, policja i wojsko. Jeżeli chodzi o kontrole policyjne na Zanzibarze, to możemy wyróżnić takie trzy typy kontroli zanzibarskiej, z którymi przynajmniej my się spotkaliśmy. Pierwszym typem będzie kontrola w takich stałych punktach administracyjnych wyspy. Są takie wioski, w których jest komisariat, jest po prostu szlaban na stałe, no i dojeżdżając tam w większości wypadków będziemy mieć kontrolę policyjną. Drugi typ kontroli policyjnej to suszenie na radar, nasz przysłowiowy, i takie kontrole też się zdarzają, więc to, o czym mówiłem wcześniej, czyli o zasadach ruchu drogowego, naprawdę ma sens, bo jazda 60 na godzinę jakby, no, Jest czymś, co powinniśmy robić nawet ze względu na stan dróg i tego, co na tych drogach się dzieje, ale jeżeli kogoś tam noga swędzi i przyspiesza i gazuje, no to może się też nadziać na kontrolę właśnie prędkości, a wtedy już tutaj nie ma zmiłuj się i my ostatnio mieliśmy taką sytuację, że właśnie policja nas tutaj, że tak powiem, na suszarkę złapała, przekroczyliśmy o 12 km na godzinę. Mimo że teren nie wyglądał na zabudowany, okazało się, że jest terenem zabudowanym i o zgrozo jeszcze obok zaraz w krzakach jest szkoła, także no, skończyło się na tym, że sytuację musieliśmy rozwiązać amerykańskimi dolarami i wcale nie było przyjemnie i wesoło, ale wszystko dobrze się skończyło, więc o tym pamiętajcie, że jeżeli macie chociażby cień podejrzenia, że jesteście w terenie zabudowanym, no to warto zwolnić. Trzeci typ kontroli drogowej to jest kontrola drogowa w różnych randomowych miejscach i takie kontrole drogowe też często mają miejsce, więc tutaj nie dziwi sytuacja, że jedzie się jedzie, a nagle policjant wybiega z krzaków i was łapie. I jak zachować się na takiej kontroli drogowej, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli policjant kontroluje samochód przed wami, no to nie myślcie, że tak naprawdę jesteście jakby zwolnieni z obowiązku i możecie już sobie przejechać i jechać. Zawsze musimy się zatrzymać, włączyć lewy kierunkowskaz, tak jakbyście chcieli zjeżdżać i w ten sposób zostawić samochód, opuścić szybę. Jeżeli policjant ewidentnie wam machnie, że you can go, możecie jechać, a jeżeli nie, wyciąga łapkę, zaprasza do kontroli. No i w tym momencie bardzo ważna rzecz, musicie okazać wasze pozwolenie na jazdę, a jak nie macie pozwolenia na jazdę, no to mamy przesrane. My nigdy nie mieliśmy z tym problemu, bo zawsze kwit na jazdę był, natomiast jeżeli się nie ma kwitu na jazdę, no to wtedy robi się już nieciekawie, więc zawsze pamiętajcie, żeby przy wypożyczeniu koniecznie zapytać wypożyczalnię o to, że no muszą Wam załatwić to pozwolenie i bez tego w ogóle nie wypożyczajcie samochodu. Jeżeli chodzi jeszcze o samą kontrolę drogową, no to są też różne typy policjantów, bo są policjanci tak zwani good cops, którzy sprawdzą Wasze pozwolenie, sprawdzą Wasze prawo jazdy, zapytają się, gdzie jedziecie, ile jesteście na Zanzibarze, jakiś taki mały small talk, no i you can go i nie ma problemu. Ale są też bad cops, czyli tacy policjanci, którzy zatrzymają Was, no i będą od Was ewidentnie czegoś chcieli, a tym czymś są oczywiście pieniądze, tak zwane friendly gifts, i będą próbowali od Was wyłudzić łapówkę, no na różne sposoby, a są w tym arcymistrzami, bo raz policjant opowiadał nam historię, jak to całą noc z kolegami patrolują tutaj wioskę, żeby było bezpiecznie i całą noc chodzili na nogach tak, że nie mają co jeść, nie mają co pić, no i my musimy im dać kasę na jedzenie i na picie. No i policjant był na tyle namolny i natrętny i na tyle uwiesił się okna, że no tak naprawdę musieliśmy po prostu dać małą łapówkę i takie sytuacje też się zdarzają, że to wymuszenie jest tak naprawdę skuteczne i nie idzie się przed tym obronić.
Ale jakby takimi próbami obrony przed wymuszeniem ze strony policji jest udawanie, że się nie rozumie, co do Was mówią. To jest pierwsza postawa. Druga postawa to jest uśmiechanie się i powiedzenie, że wszystko wydaliśmy w wiosce, z której akurat wracamy, natomiast ten typ obrony jest skuteczny wieczorem, jeżeli wracacie z jakiegoś miejsca, no to po prostu wszystko wydaliśmy w wiosce i sorry, we don't have, we support policeman there. No problem, hakuna matata, you can go. Więc te dwie skuteczne zagrywki często się sprawdzają <laughs> właśnie przy próbie wymuszenia. Pamiętajcie też, żeby przy policji w żaden sposób nie cwaniakować, nie unosić się, nie udawać, nie próbować pokazywać, że jest się kimś, nie wiem, lepszym albo no, po prostu nie zachować się nieelegancko. Zawsze warto być uśmiechniętym, grzecznym, pokornym. Broń Boże, nie nagrywajcie policji przy interwencji. Nie próbujcie zrobić żadnego zdjęcia, bo może się to skończyć naprawdę bardzo, bardzo, bardzo źle. Zdarzały się sytuacje różnych, no, dziwnych sytuacji tutaj, więc tego już w ogóle stanowczo nawet zapomnijcie o czymś takim, żeby tego nie robić. No, tak to jest tutaj z tą policją na Zanzibarze. Więc nawet nie chcę wiedzieć tak naprawdę, jak wygląda życie tutaj takiego na przykład lokalnego taksówkarza terroryzowanego przez lokalną policję, no bo z takiej perspektywy mojej i Oli i no, ludzi, którzy tutaj żyją, no to tak naprawdę policja, wojsko, politycy na Zanzibarze mają swój dobry i fajny tutaj układ i rządzi tutaj tak naprawdę pieniądz. Także o tym pamiętajcie, ale oczywiście nie zrażam Was do tego jeżdżenia, bo to jeżdżenie na Zanzibarze jest bardzo przyjemne i bardzo fajne, a po pewnym czasie tak naprawdę ta kontrola drogowa już nie robi na człowieku dużego wrażenia. Może staje się w takim stopniu trochę irytująca, że o, znowu policjanci, trzeba się zatrzymać, pokazać, a po czasie to pozwolenie tak naprawdę wasze już zaczyna wyglądać jak taka wymięta gazeta. Tak wyglądają te realia zanzibarskie, także miejcie na uwadze te wszystkie tutaj, że tak powiem, rzeczy, które Wam sprzedałem, a Wasza jazda na Zanzibarze będzie przyjemna i bardzo spokojna, tak, jeżeli będziecie o tym wszystkim pamiętać. Ja żegnam się już z Wami, dziękuję serdecznie, że byliście. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zostawić suba na kanale. Zapraszam Was też na moje inne media społecznościowe, na Instagrama, na TikToka. Tam też dużo różnych ciekawych rzeczy się dzieje, także warto tam zajrzeć. A ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę i widzimy się w kolejnym vlogu z naszej zanzibarskiej przygody. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!